To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Tosia!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele.
Hej, Tymek!
Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
To my! Tosia i Tymek! <laughs> Dzisiaj się mierzymy.
Chodźcie!
Sianie słoneczników. Tymek chce być taka wysoka jak kangur.
A ja chcę być wysoki jak lew.
Mamy w kuchni specjalną miarkę wzrostu ze zwierzętami.
Zobacz, właśnie taki.
Tosiu, Tymku, kto pierwszy?
Ja.
Ja! Mamusia mierzyła nas, żeby sprawdzić, ile urośliśmy.
Nie ruszaj się.
Ja jestem zawsze wyższy od Tosi.
Teraz jesteś gepardem, Tosiu.
Hurra! Jestem gepardem! Jestem tak wysoka jak ty!
Twoja kolej, chodź, Tymku. O, ty też urosłeś.
Świetnie!
Ale jeszcze nie jesteś kucykiem. Nadal jesteś gepardem.
A, to niesprawiedliwe.
Jestem tak samo wysoka! Jestem tak samo wysoka!
To się nie liczy. I tak to ja pierwszy będę kucykiem.
Ale nadal jesteś gepardem, oboje jesteście.
Hurra! Gepardy bliźniaki! Ra! Ra! Ra!
Mam zadanie dla dwóch gepardów. Spójrzcie.
Czy to są nasiona słonecznika?
Tak, zgadłaś.
Wsadzimy je w ziemię? Prosimy, prosimy, prosimy.
Prosimy, prosimy, prosimy.
Możecie. A jeśli posiejecie je w ogrodzie na słoneczku, to wyrosną z nich piękne słoneczniki. Proszę bardzo. I dla ciebie, Tymek.
Dziękuję.
Możecie je włożyć do tych małych doniczek.
Jedno, drugie.
No i już.
Jedno, drugie.
Świetnie. <laughs>
Idziemy wsadzić je do ziemi.
O, dobry pomysł.
Tak.
Szybciej, Tymek.
Nie zapomnijcie swoich łopatek.
Dobra.
Dobrze.
Wiemy. Tutaj są.
Wykopiemy tu otwory, dobra?
Dobra.
Uwielbiamy nasz ogród, mimo że jest taki malutki.
A trawnik to nieprawdziwa trawa. Jest sztuczna. Spójrz! To robak!
Mogę go podtrzymać?
Tak, ale najpierw ja. Fu, ale śliski.
Proszę, daj podtrzymać.
No dobra.
Fuj. Bla.
Myślisz, że on zje nasze nasionka słonecznika?
Nie, robaczek nie zje naszego nasionka.
Nie, ale na wszelki wypadek włożę go do mojej doniczki. O nie, zgubiłem jedno nasionko. Gdzie ono jest?
Nie wiem.
O nie.
Nie szkodzi, nadal mamy moje nasionka. Możemy się nimi podzielić.
Dziękuję, Tosiu.
A teraz je włóżmy. Jedno, drugie.
I trzecie.
Przyniosę trochę wody.
Dobra. A ja włożę robaczka do mojej doniczki. Wsadziliśmy nasze nasionka w ziemię i podlaliśmy je.
Wyrosną z nich naprawdę wysokie słoneczniki. Takie wysokie jak my.
Wszystko przysypane.
Tosiu, Tymku, obiad!
Idziemy, mamusiu?
Dobrze, już idziemy. Po obiedzie sprawdzimy, czy już nam wyrosły.
Dobra. Też chodź z nami na obiad, robaczku.
O, umyj rączki, synku.
O, dobra.
Ty też, Tosiu, no już! Umyj porządnie rączki.
Już idę. Ale pyszne. Uwielbiamy ziemniaki w mundurkach.
O, cieszę się, że ci smakuje.
To nasze ulubione danie.
Proszę. Pycha.
Mamusiu, myślisz, że robaczki lubią ziemniaki w mundurkach? Czy wolą marchewkę albo brokuły?
Co ty tam masz, Tymku?
To mój robak.
O, to widzę.
A ta doniczka tutaj to jego domek.
Tymek, robaczki żyją w ogrodzie. Wynieś go na dwór, proszę.
Ale ja próbuję chronić przed nim nasionka słonecznika, bo mógłby je zjeść.
Wynieś go, proszę.
O.
Dziękuję.
Wyskakuj, robaczku! Mamusia powiedziała, że robaczki nie jadają nasionek słoneczników. Za to są pożyteczne dla ziemi.
Nasze słoneczniki wcale nie rosną. Mamusiu, kiedy urosną nasze słoneczniki?
To zajmuje troszkę czasu. Będą wysokie, jak się będziemy przeprowadzać.
Fajnie!
Hurra!
Może zrobimy przyjęcie z okazji przeprowadzki?
Prosimy, mamusiu.
Dobrze, to świetny pomysł. Zróbmy pożegnalnego grilla w ogrodzie.
Hurra!
Hurra! To było wieki temu, prawda, Tosiu?
Tak, to właśnie dzisiaj jest nasz pożegnalny grill.
Proszę bardzo, gotowe. Proszę, chłopaki. Ładnie pachnie?
Przyszli do nas nasi przyjaciele i sąsiedzi, bo przeprowadzamy się do nowego domu już za 4 dni.
4 dni!
Jesteś taka wysoka jak gepard.
Mamusia wszystkich nas mierzyła.
Hurra!
Nasza przyjaciółka Kaja była gepardem.
Testy. O, Tymku, urosłeś. Teraz jesteś kucykiem.
Hurra, jestem kucykiem! Jestem wyższy od Tosi. Icha!
<laughs> Właściwie to nie. Mierzyłam już Tosię i ona też jest kucykiem. Spójrz.
O, ale ja jestem wyższym kucykiem niż Tosia.
Dość tych wygłupów. Oboje jesteście tak samo wysocy.
Hej, a może pokażę Kai nasze słoneczniki w ogrodzie? Są wyższe od nas wszystkich.
Chodź, Tymku! No chodź!
Chodźmy. Przechodzę z drogi. Tada! Nasze słoneczniki.
Spójrz, Kaju. 1, 2, 3 słoneczniki.
A pamiętacie, jak zgubiłem nasionko?
O, spójrzcie!
Teraz widać, gdzie je upuściłem.
Pamiętacie to nasionko, które zgubiłem?
Było w doniczce przy płocie.
Jest w tej doniczce. Ale wyrósł z niego słonecznik.
Spójrzcie, z niego też wyrósł ogromny słonecznik. Ale jest wysoki.
Wtedy tatuś powiedział...
Tosiu, Tymku, wasze słoneczniki będą wspaniałym prezentem dla nowych lokatorów. <laughs>
Tak! A my posiejemy inne w naszym nowym ogrodzie.
Hej, świetny pomysł, Tosiu.
Kochanie, Tosiu, Tymku, chodźcie tutaj, proszę.
O,
Cześć, mamusiu!
Chodź tu, Tośka. Grzeczna dziewczynka. Dobrze, chcielibyśmy wszystkim wam serdecznie podziękować za tak liczne przybycie na naszego grilla.
zostały już tylko 4 dni do przeprowadzki do nowego domu.
Mam nadzieję, że wszyscy nas tam odwiedzicie.
Prosimy!
No oczywiście, nie ma problemu. Świetnie! Jedzenie już gotowe, zapraszamy, częstujcie się!
Hurra! I to, powiedziała mamusia,
Byłoby na tyle. Cześć! Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy!
Dzisiaj wsadziliśmy do ziemi kilka nasion. Pamiętacie, jakie roślinki z nich wyrosły? Czy to były słoneczniki?
Czy może stokrotki? Odpowiedź kryje się za tą chmurką. Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to słoneczniki. Pamiętaliście?
Zobaczcie!
Tada! Nasze słoneczniki!
Spójrz, Kaju! 1, 2, 3 słoneczniki! Świetna gra!
Było fantastycznie!
Do zobaczenia!
Bawmy się!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.